Hej, witajcie, z tej strony Maro, to jest piąty odcinek z gry South Park na moim kanale. Weźmy sobie ulepszenie, o nie, nie tutaj. Ulepszenie od razu. Dobra, chyba braliśmy to w poprzednim odcinku, ale dobra. Tu mamy git, git, tu. Dobra, tu mamy tych elfów, więc zaatakujmy ich, dobra. Kurde, muszę przyciszyć sobie te słuchawki, bo strasznie głośna gra jest. Albo mogę tu... Nie wiem, o. Nie wiem, żadna różnica. To tak, dobra, bierzemy kapłana najpierw weźmiemy, bo... O, ale mamy nóż teraz fajny. Kapłan może być trudniejszy, bo jest... Może być mocniejszy po prostu. Bo może leczyć teammate'a. No kurwa, nacisnąłem. Może leczyć swojego przeciwnika. Teammate'a. To no nie zdążyłem. A ripostę ma. Ło! <laughs> Jezu, ripostę. O, nie zrobimy nic. Dobra, uleczmy swojego po klepaniem po pleckach. Zmień na Kenny. Kenny'ego zmieńmy. Okej, nic nie możemy zrobić. Dobra. Teraz możemy od razu. Nie no. Dobra, jest git. Udało nam się, to się liczy. Weźmy sobie rzeczy od nich. Pożyczmy. Dobra, wzięliśmy wszystko, ok. Siema. O, młotkiem dostała i się jej nie podoba. Trzecie, weźmy sobie do Buttersa, bo jego bardziej lubię. Co musimy zrobić? Co? Wybawić i zabić bakterie. A chodźmy sobie na tył. Może coś na tyle będzie. Już sam nie wiem. Zamknięte. O, jakieś...
There's this cool old dude who sells clothes on the other side of town.
Okej.
Oh, please. What goth kid walks around in those clothes?
We don't hang with conformists.
Okej. Ale dlaczego? <laughs> Okej. A sorry w ogóle za to, ale... 30 FPS-ów ta gra. No, dobra. Możemy wrócić już do Keepa Cup, coś takiego. Keepa Cup. To weźmy. Dobra. No i bardzo dobrze.
Deserves to rank up in level.
Aż się napiję, widzowie.
You will no longer be called douchebag.
Mhm.
New kid, I hereby dub thee Sir Douchebag. Congratulations.
Fajnie, jestem panem Deklem.
Now it is time for us to take back that which is rightfully ours.
Dzięki, dzięki.
A carrier raven has come with news that the Stick of Truth has not yet been taken to the Elven Forest.
Okej.
It is in the possession of the Bard.
Kto to?
The Bard? Oh, God, not the Bard! The Bard is a level 10 drow elf who can use magic to enchant and destroy enemies.
A, okej. To bardzo źle.
Are you ready to continue your training? Then make haste to the training ground.
Co ja mam kurwa za łopatkę? Okej. No właśnie. <coughs> Mam lepsze. O. Okej, to jest git. Zwiększę maksymalną... Dodać... Dobra, to jest git. O, to jest git, to jest git.
What, you want me to fight with you?
I'm going to teach you how to use a ranged magic attack.
Dystans, okej.
It's not easy, but being able to cup a spell from a distance can save you in battle. Now to demonstrate.
Okej. No pokaż.
Yeah!
No, pierda wziął w ręce i rzucił. Przytrzymuj, znajdź odpowiednią przester.
Yeah!
Okej.
See how it works?
Nie, jak się nazywa to?
Now you try. Way back from where you're standing.
Częstotliwość.
Cup the magic, throw it at your opponent.
Ty byłeś bliżej o wiele. Pum.
Yes, yes! And now let us see how you fare against the...
Ja pierdzielę. No nic nie poradzę.
Hey, Malkinson! Malkinson, could you come help us with something?
Malkinson.
Hey, Sky, could you spar with Douchebag real quick? He's gonna try out a new move.
<laughs>
On guard!
Now, Douchebag, cup a spell!
No i leci.
Dude, that was sweet! You threw that shit right in Scott's face! All right, Sky, go back to your post. Thank you. <laughs> Use it wisely in battle, Douchebag, and never on a man's buttons.
No git, git. Okej. Nigdy nie celuj w czyjeś jaja. Dobra, nie będę.
If the carrier ravens are correct, the Bard is hiding out at the inn of the Gaping Donkey.
W ogóle nie wiem, czy mogę nagrać odcinek, który tam będą, bo to jest zboczona gra i będzie poziom, gdzie kosmici będą i tak dalej, ale to będzie poziom, gdzie będą krasnoludy i to będzie bardzo zły poziom.
We must find him before he's able to stick back to the Elven Forest.
Więc nie wiem, czy mogę to nagrać. <laughs> Chyba nie. Nie będę ryzykował.
You better stock up on some power-ups and potions.
Bo właśnie...
The end of the Giggling Donkey is a dangerous... I'm staying back here to guard the base. Got some pretty good word here.
Okej. Śmieci sprzedam. Jezu, sprzedać, sprzedać. U, ale świeci się na czerwono. Dobra, no ale jakiś wibrator. Okej.
Let's see what we got.
Here's what we're selling today.
Albo mogę nagrać odcinek, tylko będę musiał tak pociąć go, żeby...
What are you selling?
Dobra, cicho tam bądź.
You name it, we'll sell it.
Będę mógł nagrać odcinek, tylko... O! Biorę to. Tylko będę musiał go tak zmontować, żeby nie było nic widać z tych rzeczy złych.
A nice purchase.
Dobra, biorę wszystkie te takie najlepsze, tak. Hełm KK, pancerz KKK, rękawice KKK, KKK. Mogę to zmontować. O. Okej, nawet nie wiem co to. Weźmy.
Perfect. Here's what we're selling today.
Sprzedajmy. Okej.
Got some pretty good wares here.
Nie wiem, zostawiłbym to.
I'm staying back here and guard the base. Here's what we're selling.
Okej, to zostań sobie, pilnuj bazy. Lecimy. Dzisiaj byłem u lekarza, więc jest git. Jest tutaj gospodacie rechot osła.
The inn of
Zwykły dom.
Paladin, are you sure the bard is hiding out in there?
That's what Twitter says.
Carrier Raven, Butters!
Jezu.
Sorry, that's what the Carrier Raven says.
Craig,
Jezus Maria, czyli Twitter powiedział mi, że tam mają ten... Mają... <coughs> Jak to się nazywa? Mają pil? Nie, jak to się nazywa?
Stay close, Sir Douchebag. The Inn of the Giggling Goblin harbors the scum of Altara.
Mają... Kijek prawdy, o.
Glass of meadle wine, please. No meadle wine today, only fairy ale. A pint of fairy ale, then.
Piwka. Piwka.
So, has anyone seen the bard lately?
Chcą się bić chyba.
A cup of fairy ale isn't much if not accompanied by some bardic poems and songs. Sure, he's here, all right. He's got a room down in the cellar. Ah, and I shall pay handsomely for his services. Sir Douchebag?
Sir douchebag?
Butters, Douchebag, go down and flush him out.
Okej.
Princess Kenny and I will be waiting here and murder him. Remember, the bard can use songs to enchant. Don't let him get you.
Aha. Czyli Bart umie śpiewać. Serowe chrupki snaki kars przywracają. Okej, to się napije. Dobra.
You think the bard's really down here?
No chyba jest. O. Bum. <laughs> Okej. O, dobra. Jezus Maria. Ej. Ale to się nie pali. Kurde.
Hello?
Jezu, kto? O, gram na gitarze, to chyba Bart jest.
Oh, Jesus, it's the bard!
Jak on ma kulę?
Prepare for battle, weaklings. Elves, fall in.
O, z elfami współpracuje.
Douchebag, it's a trap! You should have never come here, you human.
I am a level 10 bard, and with my lute, I shall power up my elven guards with magical songs of enchant. With magical songs of enchant. Magical songs of enchant. Magical songs of enchant.
Nie, on nie umie mówić.
Magical songs of enchant.
Dobra. Okej, tak, tak. No i tak z łatwością pokonam, chłopie.
There once was a maiden from Stoneberry Hollow.
No, za wiele.
Talk much, but boy did she swallow.
Jezu. Dobra, czas pracy. 42, nie za dużo, bardzo mało bym wręcz powiedział. Dobra. Okej, strasznie mało damage im robię. Trochę się to... Bo tu się trochę martwię, ale damy radę. Okej, udało się wszystkie obronić. Kolejny. No ale ten nie potrafi już obronić.
A nice lamp that she sat upon.
Ta pana.
Maiden from
Okej. Zagraj piosenkę. Aby wykonać, albo wciśnij F, aby piernąć. Dobra, nie będę pierdział, po prostu walę z całej. O, no i zajebiście. Czyli gdy zacznie błyskać, muszę nacisnąć prawym. Okej, to daje o wiele więcej niż tamto. To daje o wiele więcej niż umiejętności.
There once was a maiden from Stoneberry Hollow.
Okej. Hello.
She didn't talk much, but boy did she swallow.
Okej. I teraz użyjmy piłeczki, bo to chyba coś da. Nie no, 3 HP. Chłopie, ale dostajesz teraz. Dobra, cokolwiek. Co i ucieknie.
What a butt kick.
Wow, niezła masakra.
Oh, I wanted to show mercy.
No jak kazałeś, łaskę.
Get down there and finish them off. I will protect the stick of truth.
The bard will reward us for this.
Dobra, najpierw nie musimy... Okej, zacznijmy od tego, że nawet nie muszę ich pilnować. Znaczy, nie muszę ich pokonywać. O kurwa. To jest śmieszna sprawa.
I'll handle this.
Okej.
Ow. Ow, my ankle. I think I broke.
Maybe I should take a look.
Dobra, dwóch tylko. To tak, o, tego nie lubię najbardziej, więc jest git.
Well, nobody has.
Dobra, walnijmy go raz. O, ten raz był wystarczający. Młot burzy, bo może coś więcej damage'a zada.
No, jeden, okej. Okej. Opancerzenie podwójne jeszcze. Odbicie, czyli tylko... Okej. Odbicie, czyli mogę walnąć tym. I tym tak samo mogę. I boom. Myszka mi się trochę psuje. O kurde. Zdolnością walnę. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mało, myślałem, że więcej pójdzie, no ale ta umiejętność jest OP, ale tak się nie opłaca jak na przykład tamte.
Well, you're good at adventuring.
Dobry, jesteś podejmowanie ryzyka. Okej. Jak nagram ten odcinek, to zobaczymy. O, dobra, co?
My ankle. I think it's twisted. You guys go ahead. I'm done for. Happy to heal this. Yes, sir.
Dobra, ulecz go. Weź go po plecach. O, po plecach go wziął.
Paladin, my wound is healed. Can you get us? Oh no, we're locked in. We could be stuck in here forever. Nothing a level 12 thief can't take care of. You guys go ahead.
Ej, ja mam który poziom? Jestem złodziejem którego poziomu?
Lucky shot.
For the Elf.
Someone help!
Mam to gdzieś.
Came from the kitchen.
You're not getting popped up, fucker.
Sam jesteś słamas. Peruka dubstep. Okej.
Where's in the kitchen? We gotta help him.
Mam to gdzieś.
Oh, you want some of this? Fair.
Ciu. Okej.
Sure about this?
No, na łatwiutko, spokojnie. Jak masz taki druidzki patyk, to nie musisz się czegokolwiek bać. Okej, teraz ten ma opancerzenie. Pancerz razy 2.
Fuck you.
Dzięki, dzięki. Nie wiem, po cholerę kogoś wyzwę, by tak to nic nie daje. Dobra, lewy przycisk myszy. No nacisnąłem, głupi. Dobra, zobaczymy. Minus jedno opancerzenie. Dobra, to tak się nie opłaca, że to jest hit. O, tylko jedno mi się udało ten. O kurde. Dobra. I teraz ten wali zabierze ze 100? 62 to tak, no to nie jest 100. <laughs> 1. Nie, no, dobry damage, dobry damage. Wciśnij SG2 1 znajduje się nad celem, aby dokonać kradzieży, następnie kliknij OK.
Okej, no udało się. I wciśnij prawy przycisk myszy, kiedy zacznie świecić. No i dobra, pokonani.
Neato, huh?
No to ogłuszenie jest fajne nawet.
Shit, your word is the command, my lord. Shall I heal the king, my lord? Or maybe let him suffer just a little bit more?
Not yet. You can't loot me yet.
<laughs> Nigdy nie mów nigdy.
Yes, sir. There, buddy. You're gonna be okay.
His powers were too strong. Bard, he's up in one of the rooms.
Jezu.
They took Princess Kenny. They took her upstairs. I'm sure they're gonna rape her. Don't let them rape Princess Kenny.
No chyba chłopaka by jakby... Ja bym się bał, tak jakby to... O, tutaj mogłem... O, jeden by mniej było.
The Wizard King is done for. Take out the new king while I go upstairs and make contact with the King of Elves.
Okej, but who ask?
End of the line, fucker.
Se umrzyj.
<laughs> We should give this inn a really mean online review after we're done killing everybody.
A, były dwa wyjścia.
Use your magic on the front door, douchebag.
You shit your pants.
Ej, nie sram w gacie, tak?
For the KKK!
O, dzięki.
Come on, quick! Keep hitting him. I think it's starting to give.
Dobra, ty jesteś na kofeinie, chłopie. Weźmy... O, dobra. Ej, on... A, bo on ma maskę, jemu nic nie da rady. Już te zaklęcie, okej. Okej, spróbujmy go. Ogłuszeny. O kurwa, 500 HP. Kurde mać. Nie wiem.
By the hammer of butter.
Będzie trudno.
Oh, I'm sorry.
Ile on będzie miał rund to ogłuszenie? Mam nadzieję, że chociaż teraz nie będzie mógł użyć. Okej, ten dostał już nie powstanie.
Sorry about this.
Ten dostanie też już nie powstanie. Nie, ten powstanie. Okej. Jeszcze raz go ogłuszmy. Jego trochę się boję, bo wygląda strasznego. I to nienormalne mieć 500 HP. Więc dlatego musimy... Dobra, to będzie trochę trudne.
Bo tak ciągle go bić, to tak trochę sensu nie ma. 129, okej, nie muszę nawet mu dawać tej many. Pipi. Power. Nie, nie wiem. Dobra, nie muszę, przeżyję. No, został jeden atak. Jak był trochę silny, to mógłby on go walnąć, o. <clears throat> 20 HP. O, no i wygrana. Wygrana, dobra.
Where's the king?
He's over there. He's hurt bad.
Good thing my skills are +4.
Nie no.
We'll revive the wizard. You guys get upstairs.
Okej. Ten zeza zrobił. Coś powinien fajnego dać, chłopie, on jest tak dowalony. Pewnie jego chałupa.
No hurry, douchebag.
Dobra, sprawdźmy, co jest. Okej, nie musimy nic zrobić. Dobra, widzowie, to było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. No i czekajcie na następny odcinek. Siemka.